Regularne mierzenie ciśnienia tętniczego u osób starszych ma kluczowe znaczenie dla ich zdrowia. Jednym z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów kontroli jest prowadzenie dzienniczka ciśnienia. Dlaczego to takie ważne? U osób starszych ciśnienie krwi może zmieniać się dynamicznie w zależności od pory dnia, stresu, przyjętych leków, a nawet pozycji ciała. Prowadzenie zapisków pozwala zauważyć niepokojące tendencje i lepiej kontrolować leczenie. Jak to zrobić poprawnie? Po pierwsze, regularność. Ciśnienie najlepiej mierzyć codziennie o tych samych porach. Rano przed śniadaniem i wieczorem przed snem. Jeśli lekarz zaleci inaczej, należy się do tego dostosować. Po drugie, warunki pomiaru. Osoba badana powinna odpocząć kilka minut, usiąść wygodnie z oparciem dla pleców i ramienia. Pomiar powinien być wykonywany w ciszy, bez rozmów czy ruchu. Po trzecie, dokładność zapisków. W dzienniczku należy zanotować datę, godzinę, wynik ciśnienia skurczowego i rozkurczowego, a także tętno. Dobrze jest też dopisać, jak senior się czuł. Czy był zestresowany, zmęczony, czy może wziął nowy lek. Warto używać standardowego szablonu lub specjalnej aplikacji. Jednak zwykły zeszyt też się sprawdzi. Najważniejsza jest systematyczność. Pamiętajmy, że dzienniczek to nie tylko narzędzie dla lekarza. To również sposób, by opiekunowie i seniorzy mogli lepiej zrozumieć swoje zdrowie. Dzięki regularnym pomiarom można szybciej reagować na niepokojące objawy i unikać powikłań. Troska o zdrowie seniora zaczyna się od prostych nawyków. Prowadzenie dzienniczka ciśnienia to mały krok, który może mieć wielkie znaczenie.